Przeciwnicy wam za bardzo nie dali dojść do jakiejkolwiek wygranej.
Jakby chcieli się bawić, to pewnie by nam dali grać, po prostu nie naciskali tego przycisku na pulpicie, co zauważyliśmy i sprawdziliśmy, także no szkoda, że nie chcieli się z nami pobawić tak naprawdę.
Tak jak marchewki świetnie się z nami bawiły.
Marchewki były po prostu the best. Pozdrawiamy marchewki poza tym.
Szkoda, że komisja tego nie zakwestionowała.
No.
A z którym pytaniu jeszcze było, było problematyczne dla was?
No ale to już... To nie było chyba o problematyczność pytań też, ale o szczerą
Odpowiedzi.
Znaczy
Problematyczne były
o odpowiedź.
odpowiedzi, kwestia uznawalności pewnych odpowiedzi, a
odpowiedzi.
Mhm.
pewnych nie, ale no też...
No ogólnie tak biorąc, no zagadnienie, które było problematyczne.
To to z tym ziemniakiem, tak? O, co, tak.
Ziemniakiem, tak?
No.
Tak.
No i miano też takie łatwe nie było, trzeba było po prostu utrafić, utrafić.
No ale na czym polegał problem z ziemniakiem?
Chodzi, no oczywiście o, o uznaniowość pojęć, tak?
Uznaniowość. To jest bardzo
Z czego ja złożyłam protest, ale no... Dobrze, kwestia została wyjaśniona, tak.
subiektywna ocena. Subiektywna, nieobiektywna.
Subiektywna ocena.
Absolutnie nie. Nie zgadzamy się i niestety.
Mhm. No wasze prawo.
No tak.
Dla nas kluska ziemniaczana pozostanie kluską ziemniaczaną.
Dokładnie.
Ale ja myślę, że to wynika właśnie z tego, z którego regionu Polski są ankietowani, tak?
Lubimy kluski ziemniaczane.
Bo wiadomo jest, że tutaj warszawiacy odpowiedzą
Także to właśnie są regionalne też tak.
Tak.
inaczej, my odpowiemy inaczej na ten sam przedmiot na przykład. Moim ulubionym jest klamerki spinacze do bielizny.
A ostrzynka?
U nas są klamerki, tutaj w Warszawie spinacze do bielizny, tak.
Temperówka?
A też nie.
Ale klamerek nie ma.
Generalnie są kluski.
A.
Kluski.
Na makaron też mówią kluski.
Też nie szare.
No właśnie.
Mhm. No też można tak powiedzieć.
A to nic. Jest, widzimy się teraz ostatni raz, jest chwila dla pozdrowień.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich moich studentów, zwłaszcza tych zrzeszonych w Stowarzyszeniu Akademickim Ad Astra.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich, tak?
Pozdrawiamy. Jana?
Pozdrawiam moją rodzinę, przyjaciół i biuro podatkowe, w którym pracuję.
Brawo. E, teraz ja to oczywiście rodzinę i przyjaciół, e, mojej kursantki Judyta z Chełmna, e, e, grupę tańczącą oczywiście w Bydgoszczy The Jueves, no i ekipę oczywiście ze sklepu piwnego Toruń. Pozdrawiam.
No dobrze, ja pozdrawiam oczywiście rodzinę i znajomych i przyjaciół także ze stowarzyszenia, ale także ze Studenckiego Forum Business Center Club, a w szczególności to pozdrawiam młodszą panią z Marianek w Świeciu, ona będzie wiedziała, o kogo chodzi.
A ja pozdrawiam Iskę, której obiecałam pozdrowienia. I oczywiście właściciela sklepu piwnego, któremu też obiecałam pozdrowienia. <laughs>
Dziękujemy.
Dziękujemy.